Czy zastanawiałeś się kiedyś, co daje prawdziwe ciepło w Twoim domu? Nie tylko temperaturę, ale też poczucie bezpieczeństwa, spokoju i stylu? Kominek wolnostojący to więcej niż urządzenie grzewcze. To serce domu. Kominek wolnostojący to niezależność i niezawodność w każdej sytuacji. W przypadku braku prądu lub awarii głównego źródła ogrzewania, to właśnie on zadba o ciepło w Twoim domu. Twoja rodzina zawsze będzie bezpieczna. A co z montażem? To szybkie i czyste rozwiązanie, bez bałaganu i większych prac budowlanych. Kilka godzin wystarczy i kominek jest gotowy do działania. Kominki wolnostojące to nie tylko funkcjonalność, ale również styl. Bez potrzeby drogiej zabudowy stają się wyjątkową ozdobą każdego wnętrza. Są piękne same w sobie. Czy preferujesz klasyczne, żeliwne palenisko, które idealnie wpasuje się w rustykalne klimaty, czy może nowoczesny stalowy model? Mamy coś dla Ciebie. Ich różnorodność sprawia, że znajdziesz idealne rozwiązania do swojego domu. Kominki wolnostojące są nie tylko piękne, ale i wydajne. Spalanie drewna w nowoczesnych piecach to ekologiczne i ekonomiczne rozwiązanie dla Twojego domu. Wyobraź sobie długie zimowe wieczory, przytulną atmosferę i ciepło, które otacza Twoją rodzinę. Kominek wolnostojący to więcej niż urządzenie. To chwile, które zostają w pamięci na zawsze. Zrób krok w stronę ciepła i stylu. Twój dom zasługuje na to, co najlepsze.